Siemaneczko, tej strony Foksik Pro i witam na moim kanale. I właśnie jest król komentarzy. Teraz właśnie mamy Bartłomiej Biłas i mamy Hanna Kropka. Jesteście na pierwszym miejscu. Na razie nie, na razie tak będziecie, a później może się tak stać. Tak będzie, bo znaczy chodziło mi, zaraz wszystko wytłumaczę. Chodzi mi, bo mamy takie trzy konkursy do wygrania. Pierwsze miejsce, trzy konkursy będą na trzecie, pierwsze miejsce, ponieważ e, e, jak wygra Bartłomiej Bilas, a Hanna Mekroka jakby niestety jakby nie wygrała, to tak będzie wyglądało. Właśnie o tak. No, albo będzie odwrotnie, może, może być odwrotnie też. Czyli o tak. No. Niestety to te dwie osoby mogą mieć pierwsze miejsce, jeden może być tutaj pod pierwszym miejscem, ale spokojnie i tak będzie pierwszym miejscu. Tak samo jak w dwójce i trójce. Tak samo. Ale niestety, niestety już nie będziecie na pierwszym miejscu, ale za to może być pięć osób na drugim miejscu. Jak niestety też nie będzie na drugim miejscu, to dziesięć osób na trzecim miejscu. No, o to chodzi. Będą, właśnie tutaj będzie pięć osób, czyli sześć konkursów, a na trzecim miejscu będzie ponad jedenaście konkursów. To będzie dobrze. Każdy może mieć punkt. No dobra. No to, aha, jeszcze jedno. Możecie wybierać, kto wygra. E, może będą dwa głosy, a i na dwa głosy, ale spokojnie, i tak ta osoba, co będzie miała więcej głosów, to i tak nie przegra, ponieważ będą konkursy, ale możecie napisać. Napiszcie, chcę Bartłomiej Bilas lub chcę Hanna M. Kropka, żeby wygrali lub wygrała, wygrał lub wygra, wygrała, to przytnę ci serduszko. Albo ty chcesz być na drugim miejscu, to napisz Foksik Pro, da, dałam lub dałem ci suba, lub teraz ci dam suba, lub teraz ci dam suba. No coś w tym stylu. Hmm, no. To teraz będzie walka. Kto wygra? No. Tak będzie, taka walka będzie. No. To to już było na tyle. Tak, no to daj suba, lajka, dzwoneczek. A napiszesz komentarz, że dałaś lub dałeś, to będziesz na drugim miejscu. Spokojnie, taki rewanż to będzie, musi być pięć osób, więc no. To, to już było na tyle. Dajcie łapkę w górę i subika. No i trzymajcie się. Pa!